Tak jak tutaj pan wspominał, my nie jesteśmy teoretykami. My nie jesteśmy ludźmi, którzy, przepraszam, sroce spod ogona wylecieli. Większość ode mnie ludzi ma naprawdę bogate doświadczenie. Część jest oczywiście przykrytych, bo się boją ujawnić z prostego względu, bo zwalniają ludzi z uczelni, nie chcą, jakby powiedzieli, że na przykład pracują z takim człowiekiem jak ja, to automatycznie byłoby to skazane dla nich na porażkę, po prostu by byli zwolnieni z pracy. I dlatego ja też tutaj bardzo strzegę tych swoich ludzi w pewien sposób, bo to jest dla mnie bardzo ważne. I dla tych ludzi również, bo to jest bezpieczeństwo i dla nich. Bezpieczeństwo finansowe w ogóle funkcjonowania. Co do tutaj pana tutaj od zawiedzionych emerytów. Ja bym powiedział tak, jeżeli mówimy statystykę, bo akurat znam się trochę na demografii i trochę czytałem GUS-u ostatnio, w ogóle wszystkich osób powyżej 65 roku życia w Polsce aktualnie jest 9 milionów 800 tam i cyferki. Osób, które pracują, jest 6 milionów 200, przepraszam, pomyliłem się. 6 milionów 200 jest emerytów, 9 milionów 800 jest osób pracujących, odwrotnie. W związku z powyższym jest stosunek 65% w stosunku emerytów do pracujących, taka jest relacja i korelacja. Nieuwzględnione w GUS-ie zostało 3 miliony, ponad 3,5 miliona, których wyjechało i nie uwzględniono imigracji ukraińskiej, która wynosi od stycznia tamtego roku przekroczyła 3 miliony też osób i oni pracują u nas. O co mi chodzi? Mamy bardzo poważny układ, mamy bardzo poważny problem w ogóle z demografią, bo my wymieramy. Jeżeli otworzycie coś takiego jak rocznik statystyczny GUS, zobaczycie, że na 2050 rok, ja wiem, że to jest oddalone, większość z Was i prawdopodobnie ja też nie dożyję tego wieku, ale będzie nas o 5 milionów mniej. Zgodnie z tymi tendencjami, które odbywają się. Jest to bardzo poważny problem, dlatego mówię, ja bym nie jestem zwolennikiem tego, żeby emeryci, przepraszam, zarządzali z prostego względu, bo ktoś na nich musi pracować. Jeżeli budżetówka, mamy około tam, dajmy na to 5 milionów osób, jeżeli mamy i 6 milionów jest pracujących, 9 milionów jest pracujących, 3 miliony wyjechało, to okazuje się, że jakieś 2 miliony pracuje na 80% stanu. Nie wygłupiajmy się i nie róbmy, bo emeryci są niestety beneficjentami podatków i dlatego będą oni korzystać z tego.
Wracając jednak do, kontynuując wątek tutaj, co pani Dorota wcześniej powiedziała z Normalnego Kraju. My wspieramy tutaj Normalny Kraj pod względem eksperckim, pod względem programowym i nie będziemy pisać o ustrojach, że będziemy zmieniać ustroje, że będziemy latać z flagami na prawo i na lewo czy krzyżami i udawać, że im więcej będziemy jeść Eucharystii, to będziemy święci. Nieprawda, nie będziemy święci. Nam jest potrzebny tak naprawdę zdrowy rozsądek, opracowanie tak naprawdę, żeby ci ludzie z uchodźstwa mogli wrócić, ale żeby oni mogli wrócić, niestety musimy przygotować odpowiednie alternatywy dla nich. Tak samo jest problem taki, że u nas niestety młodzi ludzie nie chcą, przepraszam, się płodzić. No sorry, tak to wygląda. A jeszcze środowiska LGBT manipulują całą tą sytuacją, choć dla mnie to środowiska LGBT, czy tam teraz tymi kościołami i tak dalej, aborcją i tak dalej, to są tematy zastępcze. O tym to tak naprawdę możemy sobie pogadać, bo jakbyśmy przy kawce i tak dalej i nic więcej. Ale jeżeli chodzi o strategię, to musimy się koncentrować na konkretach, czyli sprawy podatkowe, sprawy, dajmy na to, jak zrobić, żeby na przykład sądownictwo wróciło na właściwe tory. Mamy zrobić nasze bezpieczeństwo, bo nam wcale, ja byłem żołnierzem, przepraszam, wojsk specjalnych i nam Amerykanie naprawdę nie są potrzebni. Nie są nam potrzebni tutaj. Ja rozumiem, bo też służyłem w NATO przez kilka lat, byłem tam, służyłem w tej Brukseli i widziałem, jak to funkcjonuje. Naprawdę widziałem. Proszę Państwa, tutaj są potrzebne rozwiązania, ale żeby te rozwiązania wdrożyć, niestety muszą ludzie przyjść. Musimy być w miarę największą rzeczą i najtrudniejszą, jaka jest do zrobienia, to jest wzajemne zaufanie. To jest najtrudniejsze, bo zazwyczaj zaraz się pojawi albo Żyd, albo to, albo sramto. I to jest takie gadanie. A ja powiem to tak, nie mówmy, nie zganiajmy, bo tak naprawdę winnymi tego stanu rzeczy to my sami jesteśmy. Nie zwalajmy tego na Żydów, na kogokolwiek, bo my sami zepsuliśmy to wszystko, a teraz obwiniamy, szukamy winnego. To jest ważne. I teraz jeżeli mamy naprawdę naprawić ten kraj, to proszę Państwa, ja powiem tak, jeżeli chcecie do ekspertów, Bastion Polska, Bastion Dialogu. Jeżeli chcecie do partii jako ci do struktur, Normalny Kraj. Zapraszam, robimy na Bastionie Polska, jest opisane każda rzecz. My nie pojawiliśmy się jak Filip z Konopi wczoraj, bo prowadzimy bez żadnych pieniędzy, bez niczego, prowadzimy od kilku lat portal. On ma, można powiedzieć, nie ma dużej oglądalności, jakieś półtora, no teraz może 1 800 000 subskrybentów mamy. To nie jest dużo. Ktoś by powiedział, że to jest ogrom. Ale to ja twierdzę, że to jest bardzo mało.
Bo czym innym jest subskrybowanie, czym innym tym. Kończąc, proszę Państwa, naprawdę, proszę zajrzeć na te strony, zobaczycie, o czym piszemy. Nie jesteśmy bajkopisarzami, nie będziemy gadać o zawiedzionych ludziach, bo my mamy się wziąć do roboty i zrobić porządek.